Opiekunka domu dziecka wyszła na zewnątrz i zaczęła wołać Jegora, ale on nie odpowiadał. Po minucie podeszła do niej dyrektor, Anna Nikołajewna, i zapytała, co tym razem on wymyślił. Gdzie jest chłopiec? Dlaczego nie ma go z pozostałymi dziećmi? W odpowiedzi opiekunka tylko wzruszyła ramionami, nie wiedząc, Borys Pietrewicz, on jeszcze niedawno był na placu zabaw. Na pewno go znajdę, możecie być spokojni. Po pół godzinie Jegora udało się w końcu odnaleźć. Siedział pod starym topolem, ukryty od postronnych oczu przez młode drzewka. Anna Nikołajewna podeszła bliżej i zauważyła na jego twarzy ślady wilgotnych łez. Chłopiec znowu smucił się. Cześć. Jegor, dlaczego ukryłeś się przed nami? Wszyscy cię szukamy, nawet dyrektor się martwi. Jegor wstał z ziemi i podszedł do opiekunki. Nikomu innemu poza wami nie ufam, a Borys Pietrewicz po prostu boi się o swoją pracę. W tym chłopiec miał rację, ich dyrektor rzeczywiście trzęsie się o swoje stanowisko, jak osikowy liść. Dostał je po znajomości, a to oznaczało, że miał protektorów, od których zależała jego pozycja. Tylko Anna Nikołajewna była w oczach Jegora szczerym i dobrym człowiekiem. Trzymając chłopca za rękę, zaprowadziła go do budynku domu dziecka. Tam musiał spotkać się z dyrektorem i wysłuchać wielu nieprzyjemnych słów pod swoim adresem. Po kolacji Jegor poszedł do swojego pokoju i już z niego nie wyszedł. Wkrótce odwiedziła go Anna Nikołajewna. Powiedz, wszystko u ciebie w porządku. Przez kilka dni obserwuję cię i widzę, że coś cię martwi. Jegor przytulił się do jej ramienia, jakby szukał pocieszenia. Rozumie pani, ciociu Aniu, u mojej mamy niedługo urodziny i chcę jej zrobić piękny prezent. Ale nie mam pieniędzy, zupełnie nic, i dlatego mam zły nastrój. Opiekunka przejechała dłonią po jego włosach i powiedziała, a ty narysuj coś, to będzie najwspanialszy prezent na świecie. Zapewniam, twoja mama będzie szczęśliwa. Jegor od razu się ożywił. Dobrze, ciociu Aniu, tak właśnie zrobię. Wychodząc z jego pokoju, opiekunka była pewna, że Jegor już nie popadnie w przygnębienie i zacznie normalnie postrzegać rzeczywistość. Minęło kilka dni i o jego nieobecności prawie zapomniano. Nawet dyrektor zaczął chwalić chłopca za jego dobre zachowanie i brak problemów. Ale kto mógł przypuszczać, że to tylko chwilowa przerwa i Jegor znowu postanowi uciec. Jednak tym razem nie ukryje się tylko pod rozłożystym topolem, ale dokona czynu, który wszystkich zaskoczy. Rano, jak zwykle, wszyscy wychowankowie domu dziecka zebrali się na śniadanie, ale Jegora wśród nich nie było. Kucharka, zauważywszy to, natychmiast pobiegła do dyrektora. Po minucie jego głośny głos rozniósł się po korytarzu. Znowu ten nieposłuszny chłopiec uciekł.
Anno Nikołajewno, co tu się dzieje? Opiekunka, usłyszawszy krzyk, pospieszyła w tamtym kierunku i stanęła jak wryta. I co mi teraz powiecie? Będziecie kryć jego wybryki? Anna Nikołajewna pobladła. Borysie Pietrowiczu, naprawdę nie wiem, gdzie jest Jegor. Ostatnio z nim rozmawiałam i obiecał, że już tego nie zrobi. Nie czekając na koniec jej słów, dyrektor szybko udał się do pokoju chłopca. Wszystkie jego rzeczy, które zostawił w domu dziecka, były na miejscu. Na ścianie zauważył rysunek. A to co za artystyczne wyczyny? Opiekunka zdjęła kartkę i wyjaśniła. Chciał zrobić prezent swojej mamie, nawet przygotował rysunek. Dyrektor wyrwał jej kartkę i niezadowolony mruknął. Ach, za dużo honoru dla tej kobiety. Nie potrafiła wychować dziecka w normalny sposób. A teraz my mamy się z nim męczyć. Anna Nikołajewna ledwo nie zadławiła się, słysząc to. Jednak nie odważyła się sprzeciwić dyrektorowi, aby nie pogorszyć i tak już trudnej sytuacji. Składając rysunek jak niepotrzebną kartkę papieru, Borys Pietrowicz wyszedł z pokoju i udał się do swojego gabinetu. Wszyscy oczekiwali, że da chociaż jakieś wskazówki odnośnie poszukiwań chłopca, ale dyrektor milczał. Wtedy Anna Nikołajewna odważyła się do niego wejść. Przepraszam, że odrywam pana od pracy, ale co mamy zrobić z Jegorem? Teraz nie wiadomo, gdzie jest i prawdopodobnie potrzebuje naszej pomocy. Borys Pietrowicz prychnął i z irytacją odpowiedział: ty go kochasz najbardziej, więc ruszaj na poszukiwania. Ale pamiętaj, jeśli nie znajdziesz tego urwisa, nie będę patrzył na twoje zasługi i natychmiast cię zwolnię. A potem będziemy musieli uciec się do najsurowszych środków. Anna Nikołajewna wybiegła z gabinetu, jakby ją poparzyło, od dawna nikt jej tak nie poniżał. W końcu to nie ona jest winna, że chłopiec ucieka z domu dziecka. Z drugiej strony, jako wychowawczyni powinna znać problemy i troski każdego ze swoich podopiecznych. Wychodzi na to, że wiedziała o problemach Jegora, ale nie zdołała zapobiec powtórzeniu się incydentu. Podczas gdy w domu dziecka trwały wyjaśnienia. Chłopiec już dotarł do miejsca, do którego od dawna chciał się udać. Wcześniej wypytał starszych wychowanków, jak najszybciej dostać się na miejski targ. I oto, znalazłszy się wśród kręcących się ludzi, zdecydował się na zaplanowane działanie. Trudno powiedzieć, czy Jegor postąpił słusznie, ale to, że musiał przezwyciężyć samego siebie, już o wiele mówi, przede wszystkim dlatego, że bardzo kochał swoją mamę, która była dla niego jedynym talizmanem w tym życiu. Z trudem, przezwyciężając wstyd, postawił przed sobą pustą puszkę i zaczął wypowiadać słowa, wcześniej przygotowane na tę okazję. I uważnie obserwował, jak reagują na niego przechodnie.
Ludzie milcząco mijali go lub po prostu odwracali się, jakby wcale nie obchodziło ich, dlaczego chłopiec prosi o pieniądze. Nagle zza rogu pojawił się policjant. Jegor nagle umilkł i schował się za kioskiem, bojąc się, że zaraz go złapią i zaprowadzą na komisariat. Jednak stróż porządku przeszedł obok, a Jegor, spokojnie wydychając powietrze, kontynuował proszenie przechodniów o pieniądze. Mówił im, że chce zrobić mamie prezent, ale brakuje mu tylko trochę. Oczywiście była to prawda, bo inaczej, jak myślał Jegor, ludzie nie odpowiedzieliby mu życzliwością. W końcu w jego puszce pojawiły się pierwsze monety, a nawet jedna banknot. Wydawało się, że proces idzie w dobrym kierunku i wkrótce uda się zebrać pożądaną sumę. Ale patrząc na puszkę, Jegor tylko ze smutkiem westchnął. Ach, wygląda na to, że nie mówię dobrze, dlatego też nie dają dużo. Obok niego stała starsza kobieta i usłyszawszy jego smutne słowa, cicho powiedziała: bądź odważniejszy, chłopcze, a wtedy ludzie zwrócą na ciebie uwagę. Jegor uważnie na nią spojrzał, a następnie gwałtownie odwrócił się. Minęło kilka sekund, zanim znów się obrócił, ale staruszki już nie było. Wydawało się, że jej tam nie było i po prostu mu się przywidziała. Nadal prosząc przechodniów o pieniądze, ale teraz z większą pewnością siebie niż na początku. Chłopiec zauważył, że ludzie zaczęli chętniej mu pomagać. Pieniądze dawali nie tylko zwykli obywatele, ale także zamożni ludzie w drogich ubraniach. Jeden z nich, wysoki mężczyzna, który przyjechał luksusowym samochodem. Miał na targu kilka punktów sprzedaży materiałów budowlanych. Ale gdy tylko zobaczył, jak chłopiec chodzi i prosi o pieniądze, porzucił wszystkie swoje sprawy i podszedł do niego. Jegor zauważył zbliżającego się nieznajomego. Mężczyzna nie tylko podejrzliwie rozglądał się na boki, ale także trzymał jedną rękę w wewnętrznej kieszeni marynarki. Chłopca przeszedł zimny dreszcz i pomyślał, że to koniec. Przygotowując się do ucieczki przez podwórka. Żeby go nie złapali, Jegor ze strachem spojrzał na mężczyznę. Ten nagle się zatrzymał i powiedział: powiedziano mi, że zbierasz pieniądze na prezent dla mamy. Jeśli to prawda, proszę, weź to, chłopcze, i uważaj, żeby wszystko było uczciwe. Jegor, biorąc banknoty, skinął głową i szybko powiedział: dziękuję, wujku. Nie wątpcie, że wydaje je rozsądnie. Postając jeszcze chwilę obok, mężczyzna ruszył w stronę swoich punktów handlowych. W tym czasie Jegor ponownie policzył zebrane pieniądze i stwierdził, że jest ich wystarczająco. Spojrzał na drugą stronę ulicy i cicho powiedział: oto, mamusiu, nie zapomniałem o tobie. Miejscowi handlarze nadal obserwowali go.
Niektórzy z nich czekali, aż chłopiec kupi coś dla swojej matki. Ich zdziwienie było ogromne, gdy Jegor skierował się do zakładu pogrzebowego po drugiej stronie ulicy. Przechodnie zatrzymali się w zdumieniu, nikt nie mógł zrozumieć, po co mu ta placówka. Mimo to Jegor wszedł do środka i spędził tam prawie 10 minut. Gdy wyszedł, ludzie zauważyli, że w rękach trzyma wieniec. Zdziwienie w tłumie rosło i rozległy się złośliwe komentarze. Mówiono, że udawał biednego, a w rzeczywistości postanowił zażartować sobie z tych, którzy go będą litować. Nagle, jakby znikąd, pojawił się znowu ten sam dobroczyńca. Zauważył wieniec, który trzymał chłopiec. To ty tak kochasz swoją mamę, że postanowiłeś podarować jej wieniec żałobny? Jegor opuścił głowę i ledwo powstrzymał łzy. Ona bardzo lubiła piękne kwiaty i pomyślałem, że to jej się najbardziej spodoba. Przechodnie wciąż nie mogli zrozumieć, po co chłopiec kupił wieniec i co to znaczy. Wtedy ten dziwny dobroczyńca zapytał, poczekaj, czy ona umarła? Mów, nie bój się, wszyscy tu jesteśmy twoimi przyjaciółmi. Jegor skinął głową i mocniej przytulił wieniec do siebie. Tak, mojej mamy już nie ma, ale bardzo lubiła kwiaty i ten prezent jest od całego serca. Wyciągając rękę, dobroczyńca powiedział, rozumiem, cóż, poznajmy się, jestem Olek. A jak ty masz na imię? Chłopiec odłożył wieniec na ziemię i odpowiedział, mam na imię Jegor i jeszcze raz dziękuję panu, pomógł mi pan bardzo, a gdy dorosnę, na pewno oddam panu te pieniądze. A gdy chłopiec chciał się odwrócić i odejść, Olek go zatrzymał. Dobrze, Jegor, zgoda. Poczekaj, a dlaczego jesteś tu sam? Skoro mamy już nie ma, to przecież masz ojca lub innych krewnych. I wtedy Jegor jakby się przełamał. Opowiedział, że mieszka w domu dziecka jako sierota, a krewni, którzy mogliby go wziąć pod opiekę, jakoś sami odmówili. Olek wzdrygnął się, jakby na dworze była zima. Pojedziemy, znam ten dom dziecka i dobrze znam waszego dyrektora. Jegor zgodził się i wsiadł do samochodu kolegi. Podczas jazdy chłopiec opowiedział swoją historię o tym, jak trafił do tej placówki. Jego matka zaczęła mieć problemy z sercem i przez długi czas była pod obserwacją lekarza. Jednak było to tylko zapowiedzią tego, że jej organizm bardzo osłabł z powodu ciągłego przeciążenia, ponieważ pracowała na dwóch etatach. Wkrótce to się stało. Pewnego wieczoru poczuła się bardzo źle i karetka pogotowia zabrała ją do szpitala. Na czas chłopca przygarnęła ciotka, ale po otrzymaniu wiadomości o śmierci matki, zawiozła go do domu dziecka. Teraz trudno zrozumieć, dlaczego ciotka tak postąpiła. Jedno jest jasne, w tamtej chwili nie miała do chłopca uczuć rodzinnych.
Być może po prostu nie chciała wziąć na siebie odpowiedzialności. Jegor oczywiście ciężko przeżywał rozłąkę z bliskimi, ale wkrótce wydawało się, że przywykł i nawet przestał płakać wieczorami, jak to było w pierwszych dniach. Olek, spojrzawszy na chłopca, uśmiechnął się i powiedział: Nic się nie martw, Jegorze, obiecuję ci, że będziesz mógł zawieźć swojej mamie prezent. Zatrzymawszy się przed domem dziecka, Olek na chwilę wszedł do środka, a gdy wyszedł, za nim podążał dyrektor. Borys Pietrewicz jak na sznurku nie odstępował swojego dobroczyńcy. Podchodząc do samochodu, Olek otworzył drzwi i, wskazując na Jegora, zapytał: ten chłopiec jest pod opieką waszej placówki? Dyrektor z szacunkiem kiwnął głową. Tak, Olek Wiktorowicz jest naszym wychowankiem. Ale niestety nie słucha i w ostatnim czasie często ucieka. Olek nie zagłębiał się w przyczyny takiego zachowania i surowo powiedział: szczerze przejmuję się dobrem wszystkich sierot i każdego z nich, a wy nawet nie fatygowaliście się, by znaleźć biednego chłopca. Powinno was wstydzić, Borysie Pietrowiczu, zwłaszcza jako dyrektora. Zapewniam was, że na pewno omówię to z odpowiednimi ludźmi i nie będą oni przychylni waszemu podejściu do dzieci. Dyrektor niemal stracił przytomność. W tym momencie pojawiła się wychowawczyni i Jegor rzucił się w jej ramiona. Ciociu Aniu, w końcu znalazłem pieniądze na prezent dla mamy. Popatrzcie, co jej kupiłem, pokazując na wieniec. Chłopiec znowu przytulił go do siebie i z obawą spojrzał na dyrektora. Olek zauważył to i z uśmiechem powiedział: nie bój się, Jegorze, teraz nikt tu cię nie skrzywdzi. A wieniec razem odwieziemy twojej mamie. Olek dotrzymał obietnicy i po kilku dniach przyjechał po Jegora. Chociaż to nie były urodziny, chłopiec mógł jednak dać mamie prezent. Wraz z nimi pojechała również wychowawczyni. Gdy cała trójka podeszła do grobu, Olek zatrzymał się, ledwo powstrzymując wzruszenie, i wyszeptał: to przecież Maryna, znam ją. Jegor spojrzał na niego i cicho zapytał: wujku Oleszku, skąd znał pan moją mamę? Kładąc wieniec obok, Olek opowiedział, że kiedyś spotykał się z Maryną, ale to było bardzo dawno temu. Nawet planowali założyć rodzinę, ale niespodziewanie wydarzyły się sprawy, przez które Olek na kilka lat wyjechał do innego miasta. Tam poznał wpływowych ludzi i później założył swoją firmę budowlaną. Kontakt z Maryną się urwał i gdy Olek wrócił, by otworzyć biznes w rodzinnym mieście, jakoś nie przypomniał sobie o swojej pierwszej miłości. Ale teraz, patrząc na jej zdjęcie starannie przymocowane do pomnika, znowu poczuł w duszy wzruszenie, mimo to Olek się powstrzymał, a po pół godzinie już wiózł Jegora i jego wychowawczynię z powrotem do domu dziecka.
Minęły zaledwie 3 dni. Jegor już nie smucił się tak jak wcześniej, ale nagle wezwał go dyrektor i oznajmił, że przyjechał Olek. Wychodząc mu na spotkanie, chłopiec usłyszał ważne i potrzebne słowa. Jegórka, szykuj się, będziesz mieszkał ze mną. Pora wracać do rodziny, a dom dziecka zostaw za sobą. Takiego szczęścia Jegor z pewnością się nie spodziewał. Ciekawe, że dyrektor pomógł Olegowi, bez zwłoki, załatwić wszystkie niezbędne dokumenty. Jegor znów zyskał rodzinę, w której nie będzie miejsca na smutek i przygnębienie.